I witajcie na Repus, to jest kolejny odcinek z Europa Universalis 4 i ledwo co nie zdążyłem skończyć i zaraz mnie Ruscy zaatakowali. Chwilę po. I patrzcie, z kim jeszcze walczymy. Nie ten guzik, tylko lewy. Proszę. A to znaczy, że jak chcę pokój, można spojrzeć, że walczę praktycznie z całym wschodem. O, Denmark chociaż mi pomaga, nie wiem jak, mi pomaga. Przywódcą w tej wojnie jestem oczywiście ja. Oni mają zadanie wziąć Warszawę. Chyba tam po paru miesiącach, jak nie wezmą Warszawy, czy tam po paru latach, to w pewnym czasie to im się to w końcu anuluje. Ja chciał zaoferować, to musiał uwolnić Litwinów. Coś się tam chyba, nie wiem, pobieranie skończyło lub coś w tym stylu. A hajsidła? No nie mam tyle, by im dać. Brandenburgię. Bułgarię. Kurlandię. To jest Pomorsko, że nie. Ukrainę się nie zgodzą, to na Płock się nie zgodzą. Bo prowincji jednej nie będzie miał Płock. Litwania, Smoleńsk, Clear Offer. And go away. Więc pierwsze, co zasugeruję, by zrobić, to będzie zaatakować jaką armię. 59 tysięcy prawie. Krym ma 15, czyli to wszystko. Proponuję rzucić się najpierw na Krym, a później jak mi się trochę wojsko odrobi, bo skasowałem całe jednostki najemnicze. Przewerbować ponownie. Wszystkie wojska idą na Czerkazy. O kurczę, a oni skąd? O, taką armię liczę Turków, znaczy Rusków. Teraz na Krym. Żartowałem. Zostać. Biorę ich ze sobą i oni tutaj są. Moment, MK i teraz. Oczywiście Brytyjczycy się nie ruszą z powrotem na Pomorze. Jakoś ta bitwa idzie, tracę więcej wojsk niż oni. I oczywiście przegrałem.
Ale oni zawsze znajdą odpowiedni... Poddaję się. To jest wojna światowa teraz. Rusia, Rasia, Rasia. Wiecie, to wojna światowa, której nie damy rady wygrać. Może by się Hiszpania dołączyła i Wielka Brytania po mojej stronie. Jak mówię, wojna światowa, której nie dam rady wygrać. A dam radę ją tylko mocniej przegrać. 3K hajsu. Chyba że no wiecie. Mogę sobie obrońców wiarę, to mi nic nie pomoże. Zainwestuję w kardynała, chociaż tak pobiję ich. Zabiorę im kardynała, będę taki niedobry. Offer tribute, clear offer. Mam 3K hajsu. No i Mark bym musiał oddać do świętego króle tego Holy Roman Empire. Na to się nie zgodzą, bym musiał dwie. Serio, a skąd Ryga ma dwie prowincje? Suggest offer to jest 40%. No jednak nie ma jakiejś dobrej przyszłości dla Polaków. Niestety nie wygram tej wojny. Militarnie też jest to beznadziejne. Wszyscy mnie atakują. O, jakoś wygrywam tę bitwę. Jak mogę to przegrać? Ja nie mam wojska. Dobra, muszę jednak oddać parę rzeczy. Suggest offered. A może bez Litwy? Mam ponad 3K hajsu. 32%.
No niestety. Cent. No niestety nie wyszło w ogóle. Ta wojna jest przegrana całkowicie. Patrzcie, bo ja nie miałem wojska w ogóle. Oni mi to jechali. Zostało mi 1000 najemnej artylerii. W ogóle gdzie ja rekrutowałem te wojska najemne? Chyba nigdzie już. A, kurczę, ale aż 107 zarabiam. Mam mnóstwo hajsu, teraz budują się całkowicie na maksa. Nie do pokonania. No i w ogóle jakieś wojsko trzeba zbudować. Too many relations. Leading Union. What? Personal Union. Jesteśmy w Unii Personalnej. Kiedy? Jakim cudem? Że nasze dynastie się jakoś łączyły. Same dynasty at Bohemia. Relations i proof relations. Muszę im zaproponować sojusz, bo tylko tak dam radę coś zrobić. Hajs akurat nie muszę się obawiać teraz. Ale jak wojsko będę odbudowywał, to będzie już w kolejnym odcinku. Niestety przegrałem wojnę i to bardzo mocno. Jak ja czuję. Niestety, już miało być tak pięknie. Oczywiście wiedziałem, że agresja z mojej strony skończy się źle. Muszę grać statycznie, bo tak jak 4 już każe grać Polakami. No ale to nieważne, cześć. I jestem z powrotem. Nagram jeszcze tam, nie wiem, moment. Tak podjęłam Bułgarię. To będzie koniec tego odcinka. Ale jakbym nie zwalił zupełnie rzeczy, takie przypadki, to miałem te tereny i jeszcze te. Tylko że wszystko zwaliłem. Mewar, doradca. Od hajsu sobie wezmę, administrator mi się przyda. Tutaj. Proszę mnie o przejścia. Szwedzi, a z kim w ogóle jest wojna? Akceptuj. Holy Roman. Nope.
Hiszpania, Bretania. W ogóle kto z nimi walczysz? Rosja. Russia, do you want that? Yeah, you want that. Przełaź tymi swoimi wojskami ich atakuj. Riazań jak ich jedzie. A już się skończył atak Riazaniu na nich. A prawie przegrali. Europie to już by w trójce by to wygrali automatycznie. Ponieważ mieli przewagę wojsk gdzieś ponad dziesięciokrotną. We must do something. Zatem jak wygląda nasza mapa technologiczna? Nadal tak samo, chociaż jest wszystko łatwiej, jeżeli chodzi o technologię. Szybciej to idzie. Następnym razem albo zagram Brandenburczykami, albo Francuzami, jeszcze się zobaczy. Ale to raczej już będzie w grudniu. Dobra, Silistra jest moja już. Full annexation, sentiment. Czemu nie mogę? You don't have enough diplomatic power. Świetnie, i czy to jest moja prowincja narodowa? Tak, to jest moja prowincja narodowa. Czy to jakieś bunty? Nie, nie ma żadnych buntów. Tu są jakieś bunty w Charkowie, ale zaraz się skończą. Do Kijewa ich wyślę. Jeszcze tylko Neumark, gdyby nie te sojusze. Jeszcze wasal Bawarii. Przynajmniej nie zostanie wchłonięte przez Święte Cesarstwo Rzymskie. Wy tak będzie wieczność chyba. Nadal mają swoje sojusze i to jeszcze ich zaatakował, to by... Jakbym ich zaatakował. Wojna, wojna, wojna i wojna. I to byłby koniec odcinka następnego z EU4. Cześć.